W sobotę, 8 czerwca, po raz pierwszy w Miliczu wystartował turniej RUNAWAY. Na starcie stanęło blisko 600 uśmiechniętych i pełnych sportowej determinacji dzieci. Impreza została zorganizowana dzięki inicjatywie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Miliczu. Zainteresowanie było tak duże, że organizatorzy przygotowali dodatkowe pakiety startowe. Praktycznie każde dziecko, które przybyło tego dnia na kąpielisko Karłowo, mogło wziąć udział w sportowych zmaganiach. Gratulujemy organizatorom pomysłu organizacji takiej imprezy sportowej dla dzieci w Miliczu. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku uda się ponownie zorganizować drugą edycję.